No hej, tutaj KaktusPolak z Gniewem dwanaście. Dzisiaj gramy na naszym skyblocku.
Siema.
I zobaczycie, jakiego mamy fajnego, dziurawego skyblocka. Zaraz.
Jest mocno podziurawiony.
Hm, no wiesz, jeden tu osobnik z nas, nie będę wymieniał nikami, Gniew dwanaście tutaj trochę kombinował.
Pa- Tak, już masz wszystko na mnie.
Na kto?
A patrz, ja się dziur nie boję. Ła!
<laughs> Wal, lecę za tobą!
Tam. A nie, ja się muszę duiszki.
Miałem laga. Dobra, dawaj, skaczemy za itemami.
To czekaj, no kurde, ja tu na spawnie utknąłem.
Telepnij się no. Zobaczcie, jak wydałem dwa tysiące dolarów na tej wyspie.
Kurde.
Znaczy minecraftowy, no minecraftowa waluta. Na to. Na, tab na te blaze rody na tabliczkach.
On jest prze.
Idziemy się pobawić w Indiana Jonesa.
O ty będą.
Dobra, nie pobawimy się, bo blokuje nam płotek wejście.
Sam tak chciał.
Dawaj, skaczemy za itemami.
Dobra, a dlaczego się u mnie zawiesiłeś?
Co?
No rusz się!
No chodź. No czekam na ciebie.
Gdzie? Ale u mnie się zawiesiłeś i stoisz w jednym miejscu.
To relognij się.
To jeszcze ty się roz...
Czekaj, włączę lagozaury.
<laughs> Nie!
<laughs>
Co ty zrobisz?
Czekaj, trzeba je wyłączyć.
Ja je wyłączyłem.
Ej, dalej je mam.
Jeszcze nie wyłączyłem. No kurde, wajchę nie mogę trafić.
O dobra, wyłączone jest. Te lagozaury robi ten cobblestone generator. Ej, o. Ej, chyba działa. Nie, dobra, nie działa.
Ej, a u mnie stoisz w jednym miejscu.
U mnie łazi, że głupi. Czekaj, pokażę mój domek. O, prawie do dziury wpadłem.
Dobra, ja lecę.
Dobra. To jest parter z kaktusami, moimi ulubionymi roślinami.
A spadłem!
Tutaj hoduję kokobinsa.
Utknąłem, Mendo!
Sam jesteś menda, nie wyzywaj się.
Utknąłem, Polak, no.
Tutaj mam hodowlę pewnych roślinek. Różnych. A na górze jest moje ulubione pięterko.
Kto by chciał tego słuchać? Jedz te arbuza i bądź.
Ej, no nie mogę chodzić po schodkach. Dobra, nieważne.
Troll.
Ty, mam nadzieję, że mi miejsca to wystarczy. O, moje ulubione pięterko. Zielono tutaj. Mam grinder, który nie działa.
Działa, tylko popsułeś go.
Ty go popsułeś, kto go łatał?
Ty!
Właśnie, że nie ja. Nasze fajne znaczki.
Gdzie teraz jesteś? Bo ja nadal cię biję w jednym miejscu.
To mówię ci, wyrelognij się no.
Ty się relognij.
Nie, bo ja nagrywam. To jest domek gniewa. Też ma zielono tutaj trochę.
Dzięki.
Tutaj ma trochę. Ach. Też ma kokobinsa, kolejną odmianę, taką bardziej pomarańczową. No. Ej, ty, mam prawie zerowe lagi jak na nagrywanie. Aż w to nie mogę...
Nie nadal stoisz w jednym miejscu.
Aż nie mogę w to uwierzyć.
Nie nadal stoisz w jednym miejscu, Mendo.
O to mówię, relognij się, ciupasie ty.
Już się relognąłem.
O to ja nie mogę. Ej, będzie teraz moje hasło widać. Dobra.
A ja też spadłem i też muszę się relognąć.
Cięcie.
Dołem znowu.
Czego utknąłeś? Ej, teraz się poruszam?
No.
Wiesz, że nagrywam to do minuty?
O. Oto witam ponownie.
No ja też po małym cięciu. Dobra, skaczemy.
Dobra, ja rzucam arbuza.
Dobra. <laughs> Znowu, znowu się dał strollować. <laughs> Idiota.
O ty, ja tam cię znajdę, zobaczysz. Wiem,
Tak, od razu. Dobra, bawimy się w chowanego.
wiem gdzie mieszkasz.
Ja wiem, gdzie ty mieszkasz, koło mnie.
O to jest straszne.
Jeszcze, jeszcze nie zaczęliśmy, bo, bo nie mogę się zmieścić do domu. Ciekawe, jak baron zareaguje, jak zobaczy swój domek.
Nie wiadomo, ale nie gadaj, bo tutaj jest.
Nie zmieszczę się, no ja pierdzielę.
A ja już,
Znowu wpadłem!
a ja już po ciebie idę.
Czekaj, znowu cięcie. Dobra, wracamy znowu po trzecim cięciu. Dobra.
Co ty z tą skrzynią zrobiłeś?
Jaką skrzynią?
No kurde, na nasze sadzonki.
Co? To było przy wypadek, to przez te lagozaury. Dobra, teraz pójdziemy się bawić w tego Indiana Jonesa.
Tu mogłeś... Mieliśmy się bawić w chowanego.
Ale nie mogę się dostać do domu barona. Indiana Jones, przedzieramy się przez bujną roślinność. Manie wrzucimy to na Discovery. O, sadzonka. O, strzały. Ej, skąd tu strzały?
Ja strzelam!
Uciekamy przed wężem boa. Co jest, co jest, co jest? Dobra, żyję, żyję. A! Psychopata z siekierą!
A, ups.
Psychopata z yy, Star Warsa, z łopatą świetlną, znaczy kilofem, znaczy tym. Po co jak dziurawił tą wyspę? Uwaga, lagozaury!
Nie! Weź to było.
Nie mogę trafić. Czekaj, zaraz trafię.
Ja trafiłem.
Dobra, żyjemy.
Chodź, wyskaczemy z arbuzem.
Czekaj, muszę pozbierać swoje płoty.
Przynieś.
Muszę robić te głupie cięcia, jak spadnę, no bo... Oj, dziura.
A po...
No bo ja super geniusz internetu, programistyki nie umiem wyciąć, nie umiem wyciąć obrazka.
No i na co cię lubię?
Chyba nie będę informatykiem. Ej, skąd się wajcha wzięła?
Gdzie?
Ja ją tu stawiłem?
Idę otworzyć Bob Grinder.
Nie!
Pająk mnie goni!
No i dobrze, tak to jest, jak się mnie słucha.
Czekaj, ja tu kampię. Idź to tam zabij, ja się tego boję. Nie ma, ja po pierwsze nie mam prób.
Ja mam jeden, chcesz? A ile już na tym razy Skyblocku zginęłeś?
O, ze sto.
Ach, ja tylko sto jeden.
Gdzie ty jesteś? A!
Prawie w dziurę wpadłeś.
Nie!
Dobra, bawimy się w chowanego.
Dobra. Ja się chowam.
Ja się chowam.
Ja się chowam.
Już schowałem się.
<laughs> Dobra.
Na pewno mnie nie znajdziesz.
Ale nie ma na spawn. Ale to nie ma na spawn wychodzenia.
Dobra. <clears throat> Na pewno nas nie znajdzie. Widzę cię.
Widzisz mnie?
No. Opsa.
Uciekamy! Nie mogę wyjść!
Złapałem się!
Dobra, teraz ty się będziesz chował.
Dobra. Czekaj, zamknij oczy i idź.
Dobra. Jeden, dwa, pierdyliard, trzy, cztery, osiem, dwadzieścia, szukam.
Dobra.
Będę musiał jeszcze kiedyś z Baronem nagrać. Ciekawe jak, jak z nim wyjdzie. Ciekawe kto lepiej będzie wyjdzie na nagraniu.
Nie wiadomo.
Tyrurururun, tyrurururun. Podmieniłeś miecz!
Co?
Podmieniłeś miecz!
Nie podmieniłem!
Tamten się świecił!
No i mój też świeci.
Chodź się zobacz!
Nie, bo chcesz mnie prowokować, żebym wyszedł z kryjówki.
Ale nie no, naprawdę się tamten świecił, chyba podmieniłeś.
Nie podmieniłem.
Tyrurururun. Taka klimatyczna muzyczka. Tyrurururun. Tyrurururun. Tyrururun, tyr- Oj, skakałeś chyba.
Czasem się, się ciebie boję.
Tyrurururun. Tyrurururun.
Spadłem.
Co?
Baron mnie popsuł.
Co, on też gra?
No.
Tyrurururun. W Mob Grinderze pewnie siedzisz. Ale sprinta. Moje...
Nie ratuj mnie.
Assassin's Creed normalnie. W Mob Grinderze siedzisz. Tyrurururun.
I wyszedł z gry.
Jak to? Ej.
I, i teraz i, idzie na dom.
Tylko nie mówię jego imienia, teraz będę musiał to wypipczeć.
Wyszedł z gry.
Czy ci to nie przeszkadza, że internat, yy, że wie, wie, wiesz o co mi chodzi, nie? Czy nie chcesz, żeby to, to było słychać? Ej.
No.
Ej, nie mogę wyjść! Naciu.
Weź spadaj, baron. Nie no, rozłączam się, bo...
To nie rozłączaj się!
Rozłączam się. Kurde, bo i przez niego już wyraźnie się spada. W tym odcinku.
Dobra, to chyba będziemy... Ej, coś ty zrobił!
Dobra, na poważnie będziemy już chyba kończyć. Ej, jakiś dubler, kaktus pięć.
Wiem, mówiłem ci o nim.
Kto się za, z, pode mnie podszywa. Dobra, nieważne. Będziemy kończyć.
Czekać, ja jeszcze chcę przeczekać.
Czekaj, chodź tutaj, staniemy koło siebie.
Czyli dzisiaj wygrałem zabawę.
Dobra, cicho, nikt o tym nie wie, wyłaź. Chodź do y, generatora kobla. Jestem w całym mechanizmie.
Słab.
Będę musiał zrobić czwarte cięcie, bo przez przypadek pokazałem moje hasło.
Ludzie.
Ale to się wytnie. <clears throat>
Żeby się dowiedzieć, kto wygrał chowanego, oglądajcie kolejny odcinek zwariowanego Skyblocka.
Tak się ujawi.
<laughs>
No chodź tutaj.
No gdzie ty polazłeś? Ja stoję.
Bo tam gdzie się, tam, tam gdzie jest mechanizm generatora.
A. To ma... Ej!
Dobra. Czekaj, ściąg, czekaj chwilkę. Kurczę, nie mam dyni. Dobra, nieważne. Czekaj, też się rozbiorę. O. Dobra. A więc pożegnaj się ładnie.
Naraż, dam wam kobla na do widzenia.
A ja wam dam dźwignię. A więc cześć, trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie i róbcie tam jeszcze bardziej tam, co ważne. Narka. Cięcie.
Ja kończę, nara.
Czego?